Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj wyjątkowo nie jest po godzinach, chociaż koła miały wlecieć wczoraj, ale minęła północ, poszedłem do domu. Zatem nagrywam je dla Was dzisiaj. Przed Wami Zipp trzysta trzy Firecrest pod hamulce tarczowe Centerlock. Nowe koła od Zippa. Czemu są takie ciekawe? No dlatego, że rzeczywiście sporo się tutaj zmieniło. Po pierwsze są to koła, które idealnie sprawdzą się w gravelach, bo minimalna, uwaga, minimalna szerokość opon, które możemy tutaj założyć, to dwadzieścia osiem milimetrów. Także jest to dość ciekawe, żeby była sytuacja, kiedy koła mają zalecaną minimalną szerokość opony i wynosi to aż dwadzieścia osiem milimetrów w kołach szosowych. Kolejna ciekawa historia z tymi kołami to jest rant obręczy w tym modelu Zippów. Normalnie obręcz ma kształt taki, że jest rant, potem jest obręcz, ma tam jakiś tu kształt komory i tak dalej. Znowu mamy rant i on się kończy takim hakiem. A nazwa hookless, czyli bez haka, dotyczy właśnie obręczy, które są hookless, czyli bez haka. Jak się przyjrzycie tutaj temu rantowi, to jest to linia pionowa prosta, bez żadnego zagięcia. Koła te kosztują trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych przód, cztery tysiące osiemdziesiąt dziewięć złotych tył, czyli zestaw siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem złotych brutto w detalu. Tak jak mówiłem, opony minimum dwadzieścia osiem C lub grubsze, dlatego że rant jest hookless. Oprócz tego nie obsługują opon Continental. Taka jest informacja od producenta kół. Być może te opony Continentala łatwo będą zeskakiwać z tych kół. Generalnie wszystkie inne opony w systemie tubeless powinny tutaj bez problemu działać. Teraz garść informacji technicznych odnośnie tych kół. Mm. Przychodzą fabrycznie z zaworami pod tubeless i z opaskami pod tubeless, także są przygotowane do tego, żeby zalać je mlekiem. Powierzchnia kół ma charakterystyczną fakturę piłki golfowej, jak to w Zippie. Dodatkowo nowe naklejki Zippa z materiału odblaskowego. Szprychy to C X Raye. W przednim kole mamy ich dwadzieścia cztery sztuki na dwa krzyże. Wewnętrzna szerokość obręczy dwadzieścia pięć milimetrów.
Maksymalne ciśnienie dopuszczane w oponie to siedemdziesiąt trzy P S I, z tym, że tutaj poszukałbym, e, tabeli ciśnień, dlatego że to ciśnienie będzie się zmieniać w zależności od szerokości opony. Tylne koło też na dwadzieścia cztery szprychy, też na dwa krzyże i też na c-, szprychach C X-Ray. Mm, teraz tak, to co ciekawe, to oczywiście bębenek w kołach. Zaraz Wam pokażę, jak on jest dokładnie wykonany. Będziemy też mogli sobie zobaczyć, ile on waży. Mamy zero zero. Bębenek tutaj jest, nie jest w systemie ratchet, tylko jest w klasycznym systemie zapadkowym. Jak widzicie, tu w piaście jest jedna część tego systemu zapadek, a tu w bębenku jest druga część systemu zapadek, a dokładnie sześć, e, sprzęgiełek, sześć piesków, to się dokładnie nazywa pieski. pięćdziesiąt pięć gramów waży bębenek. Oś aluminiowa, tu wewnątrz widzimy duże łożysko wewnętrzne. W ogóle łożyska są tutaj dość spore. W bębenku są trochę mniejsze, także tu się można spodziewać, że one się będą zużywać najszybciej, ale w piaście są naprawdę solidne, duże łożyska, także można oczekiwać, że długo posłużą bez serwisów. Jeżeli chodzi o wagę kompletnych kół, to tylne koło wrzucimy sobie na wagę siedemset pięćdziesiąt trzy gramy. Przednie koło, teraz zobaczymy, ile waga pokaże, sześćset trzydzieści jeden, czyli łącznie około tysiąc czterysta. Co to, to, co jeszcze może być tutaj ciekawe, to wymiary tej obręczy. Tak jak producent podawał, dwadzieścia pięć, e, mamy średnicę wewnętrzną i tyle rzeczywiście suwmiarka pokazała. Zewnętrzna trzydzieści cztery, a wysokość profilu tutaj sobie zmierzymy tak już po całości, to jest czterdzieści jeden milimetrów. Takie wymiary mają te koła. Jeszcze jedna rzecz na koniec, która pewnie nie jednego z Was ciekawi, a wiem, że są tacy, którzy tylko po to żyją, żeby sprawdzić oprócz tego, ile coś waży, ile kosztuje i czy współczynnik złotówki za kilo jest odpowiedni. To druga, drugie bardzo ważne pytanie w branży rowerowej jest, jak cyka piasta? I tu No trzeba przyznać, że cyka bardzo ładnie. Także tyle o tych kółeczkach. Jeżeli szukacie kół do szosy w systemie tubeless i zamierzacie jeździć na szerokich gumach, czyli od dwudziestu ośmiu, lub szukacie kół do gravela i macie na to budżet bez mała osiem patoli, to śmiało polecam te koła, bo naprawdę wyglądają bardzo solidnie, sensownie ważą, kosztują ile kosztują. No, wobec dzisiejszych podwyżek wszystkich części rowerowych, które zdrożały przez rok bez mała o dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, to powoli ceny tych komponentów przestają mieć znaczenie i przestają robić wrażenie, bo, bo, bo wszystko zaczyna kosztować absurdalne pieniądze. Także tu o cenie się specjalnie nie ma co rozwodzić. Kosztują ile muszą, ale generalnie są to zacne koła, godne polecenia. Jeżeli składacie jakiś fajny gravelowy projekt, to serdecznie polecam, bo wyglądają sensownie i co więcej, chwilowo są dostępne i można je kupić. Tyle na dzisiaj. Jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę, możecie odwiedzać nasze profile na Facebooku, Instagramie, linki znajdziecie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!